Manko, z tej strony Maciek, w dzisiejszym odcinku będzie gry. W dzisiejszym odcinku będziemy grali w Brawl Stars. Będziemy, wbiłem równo osiem tysięcy pucharków i będziemy odblokowywali nowego zadymiarza, Brawlera, czyli Emz. To będzie krótki, ale na temat odcinek. Jak film wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji na kanale. Dobra, to już odblokowujemy i to będzie od razu koniec odcinka, bo nie mogę nagrywać. Szybko to na, na was nagrać, to jest moje poświęcenie. Mm, więc odblokujemy. Uwaga, czekajcie, nagrywa się? Nagrywa. Dobra, odblokujemy. Jest Emz! Moi drodzy, właśnie w tym odcinku odblokujemy Emz. I to będzie ostatnia postać z Alei Pucharów. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapy, łapki w górę. Jak będą trzy łapki w górę, to, to nagram kolejny odcinek z Brawl Starsa. Najprawdopodobniej o dziewiętnastej wleci odcinek z Minecrafta. Jeszcze raz mówię, jak film wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. I ja się wam, z wami żegnam. Odblokowaliśmy Emz. Pozdro.